Dzień dobry moi kochani, witam was w dzisiejszym Q&A z Dominikany. Co prawda jest to nasz ostatni dzień, ale dopiero teraz się w sumie zebrałam do nagrywania filmików, bo przez resztę czasu chillowałam, także myślę, że nie będziecie źli.
Wow. Tak.
Ja mam takie bardziej, powiem wam, fit, ale też takie bardziej związkowe niektóre pytania, także będzie dzisiaj...
Tego nie robiliśmy. O, fajne.
Mój chłopak ze mną zerwał, twierdząc, że dalej mnie kocha. Widzę, że się zagubił, co robić. I chciałabym tutaj najpierw, żeby Piotrek odpowiedział jako strona męska, a ja będę tym głosem strony damskiej, bardziej emocjonalnej.
To ci powiem tak, to jest typowy tekst zawsze, że ktoś z wami na przykład zrywa i mówi, że to nie jest twoja wina. Tylko na przykład to chodzi o mnie i tak dalej. Nie, to tak nie działa. W sensie to jest tylko takie robienie, żeby po prostu nie być tym złym, powiedzmy, albo może inaczej, właśnie żeby być tym złym, żeby wziąć na siebie winę, ale tej winy tak naprawdę nie ma. Wydaje mi się, że to jest albo po prostu, że tak powiedział, na odpierdol tylko po to, żeby cię spławić, po prostu, żebyś miała takie, no dobra, jakby fajnie, a tak naprawdę to jest albo kwestia tego, że po prostu miał cię dość
Nie bądź taki.
no ale to nie jest twoja wina, nie? Jakby o to mi chodzi, że jakby po prostu nie...
Ale to zabrzmiało tak, jakby to była jej wina.
No dobra, ale dobra, to przepraszam, nie o to mi chodziło. No to nie...
Nie dogadywali.
No tak, no po prostu nie byliście sobie pisani, o tak, w tę stronę. Po prostu on też nie potrafi rozmawiać, nie? Bo jakby potrafił rozmawiać, to by to lepiej wytłumaczył niż, no bo ja nie rozumiem tego, jak można jednocześnie powiedzieć, że się kogoś kocha, jednocześnie z tą osobą nie być i żeby nie było żadnego innego argumentu dodatkowo. Bo ja rozumiem, że na przykład kogoś kochasz, ale na przykład ta osoba, nie wiem, jest alkoholikiem, ma problemy z hazardem, cokolwiek, jest toksyczna i po prostu powinna coś ze sobą zrobić, że tak powiem, no ale to jest jakiś feedback, nie?
Jest toksyczna.
Że on ci coś mówi, a nie, że kocham cię, ale nie chcę z tobą być.
Mi jest ciężko coś powiedzieć, bo ja rozumiem tą stronę, że my, będąc zakochanym, nam się wydaje, że nie, ta osoba na pewno nas kocha, bo tak mówi, ale może być rzeczywiście tak, jakby dopuszczając do siebie tą drugą stronę, bardziej męską, że naprawdę to nie jest dobry pomysł, aby w ogóle o to walczyć i im szybciej jakby damy temu za wygraną i skupimy się na sobie, tym będzie dla nas lepiej, bo na pewno nie będzie dobrym rozwiązaniem, jak będziesz do niego pisała, nalegała na jakieś spotkania, kontakty, no przede wszystkim takie, że o, kochasz mnie na pewno, to wróćmy do siebie i tak dalej.
No tak, ja mogę właśnie to z perspektywy.
Per view. <laughs>
Z perspektywy faceta mogę powiedzieć, że jeżeli on z tobą zerwał, to na pewno potrzebuje czasu po prostu.
No. Nie dawajmy sobie jakiegoś takiego czasu, tylko raczej po prostu pogódź się z tym, że to może być wasz koniec i to nie jest nic złego i jakby staraj się pogodzić z tą myślą I nie staraj się przede wszystkim jakby na siłę wymusić od niego tego, żebyście znowu razem ze sobą byli w jakiś sposób, a nie dawaj sobie sztucznych nadziei, bo to rzeczywiście może nie być, że on się rzeczywiście, może on się pogubił i tak dalej, ale jeżeli ci zadeklarował, że on nie chce z tobą być, to jest dla ciebie jasny sygnał, że to nie jest już twoja sprawa.
Tak. Robić swoje, no, tak. I to nie jest nic złego jednocześnie. No.
Drugie związkowe pytanie. Myślisz, że czekanie na miłość ma sens? I to jest...
Według mnie z miłością jest na odwrót jak ze wszystkim innym. Na przykład pieniądze. Jak ktoś nie szuka pieniędzy, prawdopodobnie ich nie znajdzie. Chyba że robi to na siłę, wiadomo. Ale wiecie, o co chodzi. Że jak ktoś jest nastawiony na coś, to się nie wydarzy. A jak ktoś nie jest nastawiony, to to się nagle wydarza. I no ja chociażby tak miałem...
Bo troszeczkę jest tak, że jeżeli masz taki trochę akt desperacji, to w przypadku posiadania wiedzy czy pieniędzy to ma sens i jest łatwiej to odnaleźć, ale w momencie...
Tak. Tak, bo jak... Tak, no bo pieniądze można zdobyć po prostu. Jak ktoś chce zdobyć, to je zdobędzie.
Tak, ale w momencie, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, czy to jest przyjaźń, to jest takie potrzeba przyjaźni, potrzeba miłości, jakiejś uwagi, to raczej nie...
No bo tu jest ten problem, że są dwie osoby, nie? I nie można wpłynąć na drugą osobę za bardzo.
Tak. I często po prostu przez to dokonuje się złych wyborów, wręcz przez 99% przypadków to ma...
No. Także po prostu trzeba czekać, ale jednocześnie powiedziałbym, że czekać aktywnie. Czyli być po prostu otwarty na ludzi generalnie, po prostu na poznawanie ludzi. Bo ja nigdy nie lubię na przykład, nie wiem, czegoś takiego jak podrywanie. I w ogóle podrywania kogoś. Tylko dla mnie to jest to, że się kogoś poznaje i po prostu albo się z kimś dogadujesz i ta osoba też uważa to samo, albo nie.
I ktoś cię interesuje. No.
Bo jakby nie wiem, ja nie widzę jakby sensu w tym, że ktoś kogoś komplementuje tylko dlatego, żeby go na przykład poderwać. No nie wiem, ja po prostu tego nie widzę. Dla mnie po prostu albo się ludzi poznaje i się...
Znaczy, ale niektórzy lubią sam ten moment flirtu, ale nie lubią wszystkiego, co jest za tym, po tym. Faceci najczęściej tak mają, że lubią ten moment poznania kogoś i tej tajemniczości, ale potem...
No bo to zawsze, ale to jest tak jak ze wszystkim, nie? To wiesz, to nie jest tak, że się lubi albo nie lubi, bo to jest ogólnie, wiadomo, że to jest fajne uczucie, ale są fajniejsze uczucia. To nie jest najfajniejsze uczucie, jakie jest.
A jakie jest najfajniejsze? <laughs> Warto czekać na pewno na miłość, ale nie warto jej desperacko szukać. Asymetria piersi przez schudnięcie. Jak sobie teraz z tym poradzić? Ja to jeszcze od kobiecej strony wypowiem, że nie ma na to żadnej możliwości poza ingeracją chirurga plastycznego. Numero uno. Piersi są od siebie różne, jak strony naszej twarzy. Więc to, że jedna pierś jest mniejsza, większa, że jest bardziej uniesiona, opadnięta i tak dalej, jest totalnie normalne. A przy tym nie ma ćwiczeń, które wpłyną znacznie na wygląd piersi, tak aby na przykład jedną unieść, a drugą nie. Więc to jest zależne od naszej budowy piersi i tak dalej, więc jedynym sposobem jest na to ingerencja chirurga. Domyślam się, że ze strony Piotrka, czyli męskiej strony, nigdy facet by tego nie zauważył, nie zwróciłby na to uwagi. Ja też mam jedną pierś mniejszą, drugą większą, tak samo pośladek mój jeden inaczej wygląda, drugi inaczej wygląda.
Domyślam się, że Piotrek nawet nie wie, który jest lepszy, który jest gorszy. Ja wiem, który oczywiście. I to jest bardziej taka nasza kobieca domena, że my się doszukujemy takiej idealności.
Znaczy może nie powiedziałbym, że to kobieca domena, tylko to jest domena tego, że po prostu ludzie u siebie wyłapują często, w sensie ogólnie jesteśmy bardzo krytyczni wobec siebie i często wyłapujemy rzeczy, których nikt totalnie inny nie widzi, albo na przykład my widzimy coś w sobie, co jest złe, powiedzmy brzydkie, cokolwiek, a ktoś inny uważa, że to jest atrakcyjne, nie? Na przykład, nie wiem, że ktoś ma, no nieważne co, ale no tak.
Duże pośladki albo szerokie biodra.
Ktoś ma proste włosy, chciałby mieć kręcone, ktoś ma kręcone, chciałby proste, nie?
Większość? Dokładnie.
Ktoś chciałby być blondynką, jest brunetem, jest brunetką, jest blondynem. Zawsze u sąsiada trawa jest bardziej zielona, nie? Nawiązując, no o ile ta dysproporcja nie jest naprawdę taka ogromna i to prawdopodobnie takie ogromne dysproporcje to są albo przez jakieś wypadki, operacje czy cokolwiek, nie? No bo jakby...
Albo przez jakieś takie anomalie typu lipodermia i tak dalej.
No tak, ale chodzi mi o to, że w takich powiedzmy normalnych, zdrowych warunkach większość ludzi, znaczy większość, praktycznie wszyscy ludzie nie są symetryczni i zawsze lewa strona od prawej się różni. Jak ja na przykład też lewego cycka mam innego niż prawego, ja się też pewnie tego nie zauważyła i nie wie, która to która, więc to są po prostu rzeczy, które trzeba się z tym pogodzić i mogę powiedzieć, że na przykład pewność siebie dużo bardziej widać niż takie dysproporcje.
No nie.
O.
Bardzo fajna uwaga. Bardzo fajna, dziękuję, gratuluję. Czy mamy tendencję do tycia? Tak, obydwoje mamy.
<laughs> Tak, nie widać, kurwa.
<laughs> Tak. Obydwoje jakby jak byliśmy dziećmi, jakby Piotrek w większej mierze, ja w mniejszej, dlatego że Piotrek był otyły, ja natomiast nigdy nie przekroczyłam tej niezdrowej granicy masy ciała, będąc nawet dzieckiem, aczkolwiek byłam w tej górnej granicy i no miałam więcej tego ciałka zawsze, nigdy nie byłam wręcz szczupłą osobą, podobnie jak Piotrek, także jeżeli jesteście w teamie grubasków, to łączymy się z wami.
Tak, no ja byłem po prostu otyły. No nie, ja podejrzewam, że jakbym przestał ćwiczyć, znaczy nie wiadomo, bo teraz też mam wyrobione nawyki, ale chodzi o to, że ze mną na przykład od dzieciaka był jakiś wysiłek fizyczny praktycznie. Nie miałem czegoś takiego, że tylko jadłem i nic nie robiłem, przez co nie byłem aż tak otyły, jak mogłem być, ale podejrzewam, że mógłbym spokojnie ważyć ze 130-140 kilo i być takim typowym, powiedzmy typowym z memów oczywiście, takim playerem z piwnicy, nie?
Lepiej nie.
Że siedzi, jest gruby. Możliwe.
Uważasz, że rynek jest przesycony osobami zajmującymi się zdrowym stylem życia? Nie, ja nie uważam, tak? Ale uważam, że przed COVID-em, przed pandemią zdrowy styl życia był o wiele bardziej popularny, pożądany wśród ludzi i więcej osób promowało ten styl życia. Natomiast aktualnie większość osób przerzuciła się bardziej na lifestyle lub coś w tym stylu, co mam wrażenie, że jest po prostu dla całego środowiska fitness dużą stratą. I jakbykolwiek to nie brzmiało, To takie profile typu właśnie Daily Majewskiego, które kiedyś były bardzo fitnessowe, bardzo dużo dobrego robiły dla samego środowiska, napędzając nowych ludzi. I <laughs> bardzo bym chciała, żeby do tego wrócili. Aktualnie są bardziej w lifestyle'u, aczkolwiek ja uważam, że takie właśnie duże profile, które kiedyś były stricte powiązane z fitnessem, na pewno jest ich więcej, ale po prostu no, oni mi przyszli jako pierwsi na myśl, tak stricte.
Tak. I tu od razu też właśnie...
No to właśnie fajnie by było, gdyby było więcej dużo takich znanych profili, bo nawet Szostakowie już bardziej się zrobili medialnymi osobami niż osobami związanymi z fitnessem.
Mhm. Tak.
Nie ma za mało takich osób, jeżeli ty czujesz taką potrzebę wyrażenia siebie, dotarcia do nowych ludzi, to jak najbardziej powinnaś to robić, bo jest na to jak najbardziej miejsce.
Znaczy właśnie jeszcze nawiązując tak na szybko do tych Majewskich, bo wiem, że na pewno ktoś zaraz coś powie złego, to jakby co by o nich nie mówić, to nie jest, wiecie, trzeba podzielić jakby to, że ktoś ma wiedzę i jest ekspertem w temacie, a co innego jak ktoś jest promotorem, nie? Można być promotorem i jednocześnie mało wiedzieć na jakiś temat i na odwrót, nie? I wiesz, szybki temat na przykład.
Ale no też na przykład, wiesz, Marita nigdy nie mówiła, że ona jest ekspertem i zawsze gdzieś tam odsyłała, więc to jest akurat spoko, no nie?
Tak, ale nie, ale chodzi mi o to, że wiesz, że teraz my tak powiedzieliśmy. Chodzi mi o to, że na przykład jest taki Dwayne Johnson, który jednocześnie nie jest dobrym aktorem, ale jest aktorem, jest najlepiej opłacanym aktorem, nie?
Ale jest aktorem.
I to nie ma znaczenia. Ważne jest to, jak ludzie reagują na innych ludzi. Ja też uważam, że jest dużo, dużo miejsca, ale jak chodzi o przesycenie, to ja bym powiedział jedną rzecz tylko, że według mnie za dużo ludzi na siłę stara się udawać kogoś, kim nie są. I za dużo ludzi na przykład kopiuje mnie i to jak ja powiedzmy robię treści swoje, w jaki sposób, bo ja to widzę, jak dosłownie ludzie kalkują jeden do jednego, coś co ja zrobiłem, na przykład nagram i tak, i że nie są sobą i według mnie tego brakuje, że po prostu każdy profil fitness przez to wygląda tak samo, przez co ludzie się nie potrafią wybić, nie?
Że nie są sobą. No.
Bo chodzi o to, że na przykład jak chodzi o fitnessiary, to z całym szacunkiem, ale 90% wygląda dla mnie identycznie. Zupełnie. Jeszcze jak chodzi o wszystkie powiedzmy zabiegi, to już totalnie kurwa praktycznie każda jest taka sama. Każda brunetka wygląda jak każda brunetka, każda blondynka wygląda jak każda blondynka. I mało kto się rzuca w oczy i jak spojrzycie, to każdy kto się rzuca w oczy jednocześnie ma zasięgi.
Teraz bardzo dużo osób ma parcie na to, żeby dzielić się wiedzą, której nie mają.
A to też.
Jakby to, że usłyszycie gdzieś z jakiegoś profilu, właśnie przekopiujecie wiedzę do siebie, to widać. Jakby widać, że ta wiedza się kończy w pewnym etapie. I też bym była bardziej za tym, żeby jednocześnie więcej dziewczyn było w takiej roli treningowej, bo większość dziewczyn a to przepisy albo porady, jakie ćwiczenia są dobre na pośladki, hip thrust, no nie? Od 10 lat jest cały czas to samo powtarzane, jest cały czas to samo powielane i po prostu to są takie rady dla was, nie?
Tak.
Absolutnie nie chcę tutaj nikogo krytykować, tylko bardziej dla osób, które rzeczywiście chcą się gdzieś tam wybić w tych socjalach i chcą sobie te rady wziąć do serca. Ja bym powiedziała, że to nie jest takie powielanie treści o co masz robić na pośladki lub hip thrust i na tym się kończy, tylko rzeczywiście albo dzielić się wiedzą, którą rzeczywiście macie, Albo po prostu swój content opierać na przykład na dzieleniu się treningami, jakie wykonujecie, tym, co wy robicie, dzieleniem się waszymi posiłkami, chociaż tych profili dietetycznych w samych sobie jest też ogrom, jest przesyt.
Tak.
Akurat jeżeli chodzi o profile, gdzie są stricte przepisy i zdjęcia jedzenia, powiedziałabym, że jest totalny przesyt.
No i tam dosłownie na każdym profilu jest to samo, nie?
Tak, i one się niczym według mnie nie wyróżniają, więc jeżeli chcecie nawet robić profil z przepisami, poszukajcie czegoś, co będzie dla was oryginalne.
Mhm.
Nie powielajcie tego, że te zdjęcia mają być ładne, bo wszyscy my mamy dość ładnych zdjęć jedzenia.
Tak, no.
Liczy się wasza osobowość i teraz w internecie liczy się wasza osobowość, a nie piękne zdjęcia.
Tak, no ja właśnie, ja na przykład właśnie chciałem to powiedzieć, że po nagraniach nawet na TikToku widzę, że te profile, które nagrywają jakby przepis, ale to nie jest sam przepis, tylko jednocześnie właśnie pokazują swój charakter, swoją osobowość, swoją charyzmę, to się dużo lepiej sprzedaje, bo wtedy macie coś swojego, bo każdy...
Bo jeżeli ktoś nie pokazuje swojej osobowości, to jest nijaki.
Tak, pamiętajcie, że szansa na to, że ktoś jest taki jak wy, jest 1 do 50 miliardów. Dosłownie jest taka szansa, ktoś to wyliczył, nie pamiętam kto, ale tak było. Praktycznie nie ma drugiej takiej osoby jak wy, więc musicie po prostu być sobą i nagrywać tak, jak wy uważacie, że będzie spoko. I uwierzcie mi, że do każdego, do kogoś to trafi, nie? Są ludzie, którzy oglądają ludzi, którzy hodują mrówki, więc no totalnie dla każdego się coś znajdzie swojego, nie?
Dokładnie. Dobra, a teraz zmykamy na takotki, najlepsze na świecie, i widzimy się w kolejnym ujęciu, prawdopodobnie już na lotnisku.
Tak.
Jesteśmy już na lotnisku, po odprawie bardzo szybko poszło. Jak chcecie story time, to jest u Piotrka jak coś. I lecimy z dalszymi pytankami. Piotrek będzie w roli dalszej lektora.
Nie będę dalszej. Nie, nie byłem wcześniej, ty czytałeś.
Ale teraz, że będziesz.
A, no to tak. Czy według was oświadczyny oznaczają, że szykuje się ślub, czy jest to kolejny etap, który może trwać latami?
Nie, to znaczy jakby... Strasznie dziwne pytanie.
No zależy po prostu.
Jakby nie rozumiem tego, że jak ktoś się oświadcza, tak, to druga osoba myśli, że to już jest koniecznie takie potwierdzenie, że będzie zaraz ślub i że w ogóle to znaczy, że planujecie ślub już od razu, z automatu.
To musi być ślub
Są oświadczyny?
i że się w ogóle kogoś poważnie traktuje.
Tak. Znaczy, no to czy się poważnie traktuje, to akurat nie ma według mnie związku w ogóle z oświadczynami, ślubem czy z związkiem, bo to można i do kogoś
No jakby tak było, to by nie było rozwodów, nie? W co trzecim związku.
Tak, ale to właśnie, to ja tak totalnie nie mam i dla mnie jakby ani zaręczyny nie są wiążące na zasadzie, że to jest coś super mocniejszego i bardziej scalającego ludzi niż sam związek w sobie, czy też małżeństwo. No już mówiłam jak nieraz to, że dla mnie o wiele bardziej liczy się to, jak my ze sobą współgramy, jak ja z kimś współgram, jak my się dogadujemy i ta cała codzienność, a nie pierścionek na palcu, czy jakaś uroczystość, czy po prostu podpisanie papierów w urzędzie.
Też kredyt, też nie. Totalnie jakby ja tego tak nie odbieram. Bardzo dużo osób mi już próbowała przekonać do swojej racji, więc nie próbujcie, bo ja tego nie rozumiem, jak...
Znaczy, bo to nie ma racji tutaj, po prostu każdy ma jak chce. Niektórzy żyją w konkubinacie całe życie i im dobrze jest, mają dzieci, jakby...
Tak, ale wiesz, jakby postrzega się to tak, że jakby jeżeli facet się nie oświadczy kobiecie, czy tam nie chce, jakby no nie inicjuje tego, to znaczy, że ja jej nie traktuję poważnie, a w ogóle ja tak tego nie postrzegam, no nie?
No tak, ale... No tak, no a z drugiej strony ja bym mógł powiedzieć, że na przykład jak ktoś, nie wiem, oświadcza się po miesiącu...
I czemu dziewczyny są takie zdesperowane, żeby mieć ten pierścionek na palcu? To jest czasami aż za bardzo takie desperackie, moim zdaniem. Takie stawianie ultimatum, albo dasz mi pierścionek, albo spadaj. To już jest dla mnie chore. A wiem, że są takie sytuacje i to już jest...
No tak, ale to właśnie wydaje mi się, że to jest to, że one myślą, że to im da, tak, że to im da jakąś pewność, że ktoś ich traktuje poważnie, nie?
Że to jest jakiś dowód miłości. A niestety nie da, więc nie traktujcie tego tak, bo to nie jest żaden pakt podpisany krwią.
No nie, zwłaszcza jak będzie wymuszony, zwłaszcza jak to będzie wymuszone, to już w ogóle k***a, macie problem, nie?
No. Dziewczyny, chill, calm down.
Znaczy wiadomo, że to trzeba o takich rzeczach w miarę, jak komuś zależy, w miarę wcześniej komunikować, nie? Jak komuś zależy na tym, tak.
Znaczy rozmawiać przede wszystkim, jakie ma druga strona podejście, komunikować, dlaczego dla was jest to ważne, jeżeli rzeczywiście jest to dla was ważne, to nie wymuszać, a po prostu mówić dlaczego i z jakich powodów jest to dla was ważne, czy jest zdanie waszej rodziny dla was ważne i nad tym się opieracie i z tego powodu chcecie, czy ma to dla was jakieś bardziej sentymentalne znaczenie i trzeba po prostu o tym mówić drugiej stronie, bo jeżeli druga strona tego nie czuje, to ona nie zrozumie waszej.
No. Czy planujecie mieć w przyszłości kota?
No tak, no.
Wiadomo, to już nieraz było mówione. Kot...
Od 10 lat o tym mówimy. <laughs>
Tak, kot będzie.
No, jak się kiedyś doprosimy.
Tak, no myślę, że teraz to już prędzej niż później. Tak biorąc pod uwagę, kiedy pierwszy raz o tym mówiliśmy, to wydaje mi się, że jednak prędzej niż później.
Życie nas zweryfikowało.
Tak. Czy odczuwacie jetlag?
Przez pierwsze 2-3 doby.
No, 3-4 doby.
A jeżeli chodzi o taki przestrzał godzin jak 5-6, jak tutaj jest, to tak, to 5-6 godzin, a tak to raczej szybko, ale to nie, to jest też tak, że to nie jest taki, że my, wiecie, nie możemy spać czy coś takiego, tylko po prostu budzimy się na przykład o 6, a jak nie mamy jetlaga, to byśmy mogli spać do 7, 8 tutaj.
Tak.
No, obudziliśmy się wyjątkowo po 5 pierwszego dnia tutaj, ale i tak bliżej 6 rano, więc to nie jest takie, że...
Tak, no a ja, tak, no a ja drugiego dnia wstałem 4:55, ale to dalej mi nie przeszkadzało jakby. Bo niektórzy mają jetlag taki, nie tego w ogóle nie rozumiem, jak tak można mieć, że idą spać, wiesz, normalnie jakby szli spać, że na przykład o 23 czy o północy, a budzą się o 3, 4 nad ranem, nie?
No.
To przerąbane. A my mamy po prostu tak, że nas wcześniej bierze sen i my na przykład szliśmy spać o 22, 21.
Tak, o 20.
No to wiadomo, że wtedy jak 8 godzin się policzy snu, no to jest po prostu 5 rano, nie? Jakby...
No, ale szybko się wyrównuje.
Tak, ale właśnie po 4 dniach mniej więcej już jest git i ostatnie dni już mieliśmy tak, że 7 rano budzik, to mieliśmy takie, a jeszcze by człowiek pośpiulkał, ale szkoda dnia.
No, ale wstawaliśmy. Meksyk czy Dominikana?
Za mało widzieliśmy, Ja mogę tylko ocenić...
Zależy kto co lubi. W Meksyku jest więcej rzeczy do zobaczenia, zwiedzenia, próbowania.
Tak, no. To w ogóle kraj jest ogromny jest.
Meksyk jest większy, jest bardziej rozbudowany kulturowo, ma jakąś tam swoją historię.
No to...
A jeżeli chodzi o jakby plażę, wygląd, to ja bym powiedziała, że jest bardzo podobnie, bo obydwa kraje leżą nad Morzem Karaibskim i to jest ten sam klimat, więc tutaj jakby jeżeli chodzi o faunę, florę, widoki, to macie naprawdę bardzo podobne.
No. A to zaraz się ktoś przyczepi, oczywiście wiadomo, że Meksyk jest z dwóch stron, dotyka dwóch oceanów, to każdy wie, ale chcę właśnie, żeby wiesz, żeby zaraz nie było, że...
No dobrze, no. Ale Dominikana też dotyka oceanu z drugiej strony i Morza Karaibskiego, no nie?
No tak, tak, tak. Ale tak czy siak pogoda jest, w sensie ogólnie jest wszystko bardzo podobne. Wydaje mi się, że Dominikana po prostu jest bardziej na chill, bardziej na właśnie takie, powiedzmy, wakacje w czasy, a Meksyk jest bardziej właśnie, że ktoś na przykład chce pojechać gdzieś na dłużej, trochę pozwiedzać, pojeździć.
Tak. Jak się czujecie po wakacjach? Jak się czujesz?
Fenomenalnie. Czuję się naprawdę znakomicie.
Ja też.
Nie wiem, czy kiedyś się tak dobrze czułem po wakacjach, jak po tych. Wydaje mi się, że nie.
A ja powiem, że bardzo się cieszę, że od razu wypoczęłam, bo praktycznie od razu jakby włączył mi się mood na chillowanie, gdzie w Meksyku miałam z tym problem i dopiero pod koniec gdzieś tam tak totalnie wyluzowałam, tak tutaj naprawdę psychicznie bardzo odpoczęłam i bardzo mi tego brakowało i potrzebowałam tego, także ja jestem naprawdę na maksa wychillowana.
Kolejne pytanie, jedno z ostatnich, to czy byliśmy na Saonie? To nie, w tym roku nie byliśmy, zrezygnowaliśmy jakby z wycieczek, bo po prostu byliśmy 2 lata temu i no widzieliśmy już po prostu Saonę, wątpię, że widzielibyśmy coś nowego. Bierzemy pod uwagę, ja to też zawsze będę mówił, że my też, tak powiem, nie korzystamy, tak powiedzmy, w pełni z tych wakacji, że wiecie, wycieczki, kurwa, jeżdżenie i tak dalej, dlatego, że wiemy po prostu, że tam wrócimy.
Tak, że każdy dzień jest zajęty to czymś. A druga sprawa jest taka, że ja też miałam problemy z brzuszkiem tutaj i to nie było dla mnie komfortowe, żeby teraz płynąć na wyspę w ostatnich dniach i tam się jeszcze męczyć, jakby mnie coś złapało. Także po prostu też z racji tego, no ja wolałam zostać po prostu w hotelu.
Gdzie byliście na wakacjach za granicą, razem, osobno i które miejsce było wasze ulubione? Razem byliśmy tak.
Po kolei.
Fuerteventura, Korfu, Dominik.
Ale po kolei Fuerteventura jak oceniamy?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze wspominam.
7 na 10. Tak, bardzo fajnie.
Chciałbym na pewno jeszcze raz na Wyspy Kanaryjskie pojechać, zobaczyć, czy tak dobrze wspominam, bo rzeczywiście tak było, czy tak dobrze wspominam, bo to były pierwsze wakacje tak naprawdę, bo to były moje pierwsze, znaczy nasze pierwsze wakacje, moje pierwsze za granicą, w sensie samemu, nie jako, bo wcześniej byłem powiedzmy jako dzieciak z rodzicami, więc ja to też bardzo dobrze może pod tym względem wspominam, ale było zajebiście, tak.
Nasze. Tak. No. Nie, super, naprawdę.
Tak.
Ja też bardzo dobrze wspominam, chciałabym wrócić.
Dobra, następna Korfu, 5 na 10.
Potem Korfu. No.
Gdyby No może 6 na 10.
Nasz trip? Nie.
5 na 10, dobra, to 5 na 10.
Jak 7, nie, 5 na 10.
Dobra, to 5 na 10. Gdyby nie nasz trip, że wynajęliśmy sobie fajnego jeepka, cabrio, przejechaliśmy wyspę, obejrzeliśmy parę rzeczy sami i tak dalej, to gdyby nie ten dzień, to dałbym 3 na 10 albo 4 na 10, bo no nic mnie tam totalnie nie urzekło, wszystko było przeciętne, hotel był przeciętny,
Hotel mieliśmy okropny, jedzenie było okropne, Grecy byli okropni, plaże były okropne.
tak, pogoda też była taka, że no upał straszny, nie? Ale to powiedzmy, że już dobra, jakby na pogodę nie będę narzekał, bo sami wybraliśmy termin. No nie, totalnie Grecja, nie. Dalej była Dominikana,
No to 9 na 10.
9 na 10. No nie, ja bym powiedział, że 10, ja bym powiedział, że 10 na 10.
Meksyk 9 na 10. Znaczy ja daję to sobie tą jedną, żeby wiesz, tak wolę,
Ale to, aha, no dobrze. No okej, no okej. No chyba, że tak. No dobra, to gdzie...
że jeszcze coś mnie jeszcze bardziej zaskoczy i wiesz, i
Tak. Mhm. No to ogólnie Dominikana 2 lata temu, w tym roku i Meksyk, ja bym dał wszystko 9 na 10.
tak.
Bardzo, że tak powiem, podobne to było.
Albo 9,5 na 10, hehe.
Tak, dalej Barcelona. No to Barcelona bardzo fajna, właśnie na taki city break, że parę właśnie dni tam spędzić. Zwłaszcza jak powiedzmy w Polsce się robi chłodniej, tam jeszcze jest ciepło, więc jest idealnie.
Tak, to tam jest fajnie uciec.
Bardzo przyjaźni są ludzie, bardzo ogólnie tak jest, no klimatyczne miasto, nie ma co ukrywać, że jak chodzi o najbardziej klimatyczne miasta, w jakich byłem, to właśnie Barcelona byłaby pierwsza.
Chorwacja 3 na 10.
No nie no, też bym powiedział, że jest 5 na 10.
3. Nie, była gorsza od Grecji, absolutnie. Ja nie chcę wracać do Chorwacji nigdy w życiu. I po Chorwacji bardziej doceniam Grecję. Już stwierdziłam, że do Grecji bym chciała wrócić.
A, to 4 na 10.
Nie, ja daję 3 na 10 albo i 1 na 10.
No dobra. To ja 4.
No. Jeszcze biorąc pod uwagę to, jak bardzo dużo osób zachwalało Chorwację, a my byliśmy w tym rejonie, który był zazwyczaj zachwalany i wszyscy go polecali i w ogóle, to nie.
Tak. Tak, znaczy ja ogólnie na przykład widziałem sporo zdjęć z Chorwacji, że się zastanawiam, gdzie ci ludzie byli, w tym, że takie widzieli rzeczy i czy przypadkiem nie było tam dookoła 1000 turystów, których po prostu jakby wycięli ze zdjęcia, nie?
Tak.
Bo wszystkie fajniejsze miejsca, ładniejsze w Chorwacji były w chuj oblegane, po prostu.
Były tak oblegane. Nigdy na wakacjach nie widziałam takiego oblężenia ludzi na takiej małej przestrzeni. Bardzo mi się to nie podobało. Jeszcze było bardzo dużo Polaków, czego ja nie lubię na wakacjach, bo ja jakby lubię poczuć troszeczkę inny klimat. Nie chciałabym, no jakbym chciała, wiecie, pojechać na wakacje, to bym pojechała do Sopotu.
No tak, no bo to jest tak, że na plaży w Chorwacji się człowiek czuje trochę jak nad Bałtykiem, nie? Ja jeszcze byłem w Porto i Porto mi się podobało.
To...
Ciężko mi powiedzieć też, bo byłem tam w sumie taki jeden dzień miałem dla siebie, że tak powiem, żeby zobaczyć cokolwiek, więc tylko tyle, że się po prostu przeszedłem przez miasto, ale też ma swój klimat.
No.
Na pewno to nie jest jak w Barcelonie. Bardziej bym powiedział, że to jest taka bardzo jedna duża starówka to miasto.
Dobra, dziękuję wam, kochani, za to Q&A szybkie, ale mocne Q&A. Jedyny vlog mój z Dominikany, film z Dominikany. I widzimy się w kolejnym materiale. Pa!